No, także wracamy.
To wracamy, przecież nigdzie nie uciekliśmy. A, wracamy do rozmowy, czy wracamy z szpitala?
Do rozmowy możemy pogadać jeszcze, no.
Okej.
Już temat szpitala obgadaliśmy.
No, ja się tak rozgadałem, że już chyba nie ma co nic do, do, nie masz nic do dodania, nie?
No to widzisz, no, co tu opowiadać, no jak ja byłem ostatnio, to on spał, tak? I o czym ja mam mówić? Że widziałem Krzyśka, rozmawiałem z lekarzem.
Nie, no powiedziałeś mi, że w stosunku do poprzedniej wizyty jest lepiej.
Jest łodu, bardzo, no ci powiem, że jest,
No nie będziemy...
jest, byłem zaskoczony, bo normalnie dzisiaj Krzysiek jest świadomy, rozumie, co do niego mówisz, jeszcze coś od ciebie żąda.
Ale to sto procent, że, że rozumiem, bo to jest kwestia też tego, że jak ty staniesz nad nim i zaczniesz tak, nie, Krzysiu, jak się ma? Co tam u ciebie? Dobrze się czujesz? To on nawet nie będzie wiedział, tylko otworzy gębę i, i będzie patrzył, co ty mówisz do niego, jak on przecież słabo słyszy. Trzeba, trzeba się nachylić
Do niego trzeba, no. A ile razy mówili, że ja krzyczę do niego?
i mówić głośnym głosem.
To nie chodzi, że ja krzyczę, tylko do niego trzeba mówić głośno.
To wtedy zrozumie. No.
Tak to wygląda.
I dalej ciągniemy temat, no bo niestety, znaczy niestety byliśmy godzinę i dużo się dowiedzieliśmy, dużo się, dużo się działo, nie? A czy w ogóle kwestia jest taka, że um, to może jest okazja, żeby po, porozmawiać, jak Krzysiek yy, trafił tam, bo yy, jak pewno było już na tych ostatnich filmach widać, on, on, on trochę słabo trybił i my próbowaliśmy aż dwa razy, dwa razy wzywaliśmy karetkę.
Tak, karetka była ogólnie trzy razy była wzywana.
No, no tak, dwa razy nieskutecznie, bo to wyglądało tak, że ja w nocy wzywałem jako pierwszy i oni powiedzieli, znaczy ogólnie po prostu nie zabrali go.
Dwa razy, gdzie nie wyraził zgody, żeby pojechać, no.
Chcieliśmy, żeby go zabrali, on się nie zgodził, nie zabrali go. Drugi raz zadzwonił, ty zadzwoniłeś, tak?
Tak. To był, czekaj, pierwszy czy drugi dzień świąt? Pierwszy dzień świąt, tak? Dobrze mówię. Już ja nie pamiętam.
Bo Rafał dzwonił jako trzeci.
Rafał zadzwonił jako trzeci.
No, no i, i, i to było tak, że nawet za drugim razem, nie, widzieli, że sytuacja jest zła, ale nie mam pojęcia.
No kurna, ale widzisz, Sławek, jeszcze chcieli wezwać mi policję, że bezzasadnie wezwałem ich.
No to niech, no to niech próbują.
No.
Ja w ogóle chyba nawet mówiłem, bo, bo Jacek był ze mną na łączu, nie, i mówię do tych sanitariuszy, yy, myślałem, że mnie usłyszą, żeby mu sprawdzili saturację, czyli, czyli dotlenienie, yy, jakieś po prostu zrobili pomiary czegokolwiek, a nie takie wizualne. Nie wiem, może mu robili, może mu badali tętno, ale ja, co ma tętno do...
Badali, badali, bo tam wszystko.
No ale sprawdzali mu z palca y, poziom y, tlenu we, y, we krwi?
Tam jest. Tego, tego nie, tego nie, nie pamiętam.
No właśnie, obawiam się, że...
Sprawdzali chyba.
Obawiam się, że mogli tego...
Tam na karcie chyba jest napisana. Ta karta leży w domku.
No to... No i dobra, no i stan się trochę... Stan się w ogóle pogarszał, a tutaj nie było żadnej reakcji służb, więc...
Więc było to trzecie wezwanie i na tym trzecim wezwaniu już twardo chłopaki, bo to, to Rafał i Jacek po prostu nie wiem dokładnie jak to wyglądało, ale to, to, to...
Wiesz, on jeszcze nie, nie był na tyle nieświadomy, tylko mówił, że jak pytaliśmy się go, Krzysiek, pojedziesz do szpitala? Nie. On centralnie mówił, że nie. No ale jak spróbowaliśmy go tam, wiesz,
Mm. Tylko że jest coś takiego, że jeżeli stan zagraża zdrowiu i życiu, to wyobraź sobie, jaki byłby skandal, gdyby okazało się, że coś by mu się stało, takiego najbardziej złego i to się okazuje, no wzywali trzy razy karetkę, ale karetka odmówiła. Byłby zarąbisty, nie zarąbisty, byłby po prostu fatalny skandal, także uratowaliśmy nie tylko Krzyśka, ale też Białystok i tak dalej, i tak dalej, że wezwaliśmy trzeci raz.
no dzięki, dzięki Bogu go wzięli, nie?
Że naciskaliśmy, a powiem wam, że naciskanie jest przerąbane, bo ja pamiętam parę lat temu też była taka sytuacja, że mm, martwiliśmy się, no bo oczywiście zaniedbywał sam, nie, nie słuchał się, nie, nie, nie chciał tam, nie wiem, diety trzymać, leków brać, no bo co, zmusisz go kijem, to powiedzą, że, że się nad nim znęcasz, bo co, będziesz go kijem bił, żeby jadł, to, to, zdrowe rzeczy może...
No coś ty. Ale ja i tak doprowadziłem do tego, że w końcu mnie słuchał i brał te leki. Zobacz cukier jak...
No, wyrobiłeś się, tak.
Zobacz jaki cukier, kurde, miał elegancki.
Tak, tylko że w momencie, kiedy ty, yy, powiedzmy, krzyczysz, że ma brać leki, to oni już mówią, no zobaczcie, jak Jarek traktuje Krzyśka, jak krzyczy, nie?
No tak, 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 tak.
Tylko że nikt nie powie, że to jest dla jego, dla jego dobra, bo nikt nie krzyczy, żeby se robił coś yy, złego, tylko w dobrej wierze. Czasami trzeba krzyknąć nawet na...
I zaczął mnie słuchać.
No, i zaczął cię słuchać.
Zaczął mnie słuchać.
Ale wracając do tej sytuacji, to, to było coś takiego parę lat temu, że Krzysiek był chory. Ja wezwałem karetkę, przyjechali i było to samo, że mm, pacjent nie chce iść do szpitala, yy, więc zostaje w domu. Chyba tak ze dwa razy było w przeciągu dwóch tygodni, czy tam w przeciągu tygodnia. I kiedy już naprawdę leżał i było bardzo źle, to dzwonię trzeci raz, a oni mówią, wie pan co, my tam już nie pojedziemy, bo my tam byliśmy już w tym tygodniu, nie? No i, i pewna osoba pomogła mi w tym, w tamtym czasie i zadzwoniła na policję i zrobiła taką burdę, <laughs> że to policja zadzwoniła na karetkę i w tamtym czasie go zabrali, więc to, to jest niewyobrażalne, z iloma przeciwnościami w przypadku Krzysztofa się trzeba liczyć. I to nie tylko ze względu na twardy charakter Krzyśka, ale też ze względu na to, jakie ludzie mają do, do niego nastawienie, jakie, jak na przykład remontujesz, to się musisz liczyć z tym, że każdy słyszał, kim jest Krzysiek, jaki jest roszczeniowy, więc albo się nie zgadza i to mówimy zarówno o jakichś remontach, czy, czy służbie zdrowia w sensie takim prywatnym, żeby jakaś opiekunka, czy, czy ktoś przyszedł, albo się nie zgadza, albo po prostu bierze po prostu większe pieniądze. No i
No to tak samo przy sprzątaniu. No.
no akurat ja do tej firmy mam duży szacunek, bo nikt się nie chciał zgodzić.
Myślę, że to jest, myślę, że była to w miarę uczciwa cena, bo jednak panie się starały.
Tak, ja tutaj też bardzo.
E, ja też się starałem, bo <laughs> nie wiadomo.
I po pozdrawiam ich, może będą oglądać. Pozdrawiam te panie.
No zobaczymy, czy będą oglądać. Więc tutaj na, na każdym kroku jest trudno, bo sam Krzysztof jest trudny, bo ludzie wiedzą, że jest trudny, a do tego jeszcze jak słyszą jakieś niestworzone historie, bajki, to, to się boją. Było bardzo naprawdę dużo sytuacji i to jest udokumentowane. Jak e, dzwonimy do kogoś, do tam powiedzmy centrum opiekunek albo do jakiejś prywatnej opiekunki i trwa rozmowa. No, bo ja to tak zaczynałem, że mam dziadka, e, potrzebuję, żeby tam powiedzmy pomóc mu zajść do łazienki, żeby się umył, żeby mu pomóc leki, że, że chodzi, ale musi być ktoś, żeby go ogarniał, żeby mu przypilnował, żeby zjadł te leki, nie? No i wszystko...
Ale przecież ja ostatnio, przepraszam, że ci przerwę.
No.
Ostatnio przecież codziennie do niego z rana zajeżdżałem przed pracą, żeby tylko te cholerne leki wziął.
No i zbiłeś mu drastycznie cukier.
No. Tak.
Y, aczkolwiek to nie było powodem, y, bo tam niektórzy z tych służb, co przyjechały, to powiedzieli, że on ma za niski cukier, dajcie mu coś słodkiego.
No, no tak, no sobie myślę, dobra.
A nikt nie zwrócił uwagi, że może być inna przyczyna. No niestety nie dało się na miejscu zbadać, nie wiem. No, ale cukier był prawidłowy. To od dawna on takiego cukru nie miał, nie? I podejrzewali, że za niski ma cukier, ale co innego było powodem. No i straciłem wątek.
No co innego było powodem, no widzisz. Zapalenie płuc się okazało.
No. A co ty mi przerwałeś?
Nie wiem, już nie pamiętam.
Co widzisz, tak mnie słuchasz.
No co było powodem, no co było powodem, że za niski cukier nie był powodem tego, jak on się czuł.
No.
Wszystko na to wskazuje, że to zapalenie płuc, no bo co? To jego tracenie świadomości. Ja nie mam pojęcia od czego to. Naprawdę.
A, dobra, przypomniałem sobie.
Ktoś mi tam, dzisiaj tam czytałem, czytałem, że gdzieś tam od tego muchozolu czy czegoś.
Ja zmęczony z podróży jestem.
To było te niszczenie tych muszek, trucie tych muszek, to było tak, że Krzysiek siedział w kuchni, drzwi były zamknięte, ja poszedłem sam tam do tego pokoju, pozakrywane wszystkie były rzeczy. No, tą folią.
No, ale nikt nie wspomina o zarąbiście bardzo ważnej rzeczy.
No.
Nikt, wszyscy pozapominali.
O czym?
No nawet ty zapomniałeś, stary.
O czym?
Tam jest zarąbisty oczyszczacz powietrza, który nie tylko oczyszcza, ale jonizuje. Więc jeżeli tam by się pojawił jakiś dym albo jakiś coś chemicznego, to momentalnie włącza się szybki bieg, przeczyszcza to powietrze i w przeciągu no, maksymalnie godziny cały pokój jest wyczyszczony i powietrze jest czyste, bo Yy, maszyna wykrywa drobne cząsteczki T P M.
Tak, ja tam pousuwałem te wszelakie jedzenia wszystkie, zanim to zacząłem tym pryskać.
No. No ale mówią, że nawet jakby muchozol ten, to muchozol został przepuszczony przez te
Ale ja później to wywietrzyłem.
No ale jeżeli nawet byłyby jakieś resztki, to to ma oczyszczasz powietrza i oczyszczasz powietrza nie tylko oczyszcza, ale też jonizuje, nie?
Człowiek. To no to, to... Ja to coś, to absolutnie nie to.
No.
Nie mam mowy o tym, to w ogóle jakieś paranoja, że coś ktoś wspomniał.
Ej, wiesz co jeszcze yy, mogłem zapytać, yy, co to za arszenik wykryli, nie wiem, w krwi, czy, czy gdzieś tam jakieś trucizny, bzdury powtarzają.
Co? Daj to spokój.
No, masakra. Zapalenie płuc, niestety nie, ja nawet nie wiedziałem, że tak się to odbywa, że...
Gdyby coś takiego wykryli, to byśmy tam nie wchodzili, uwierz mi.
No.
To, tego jestem pewien.
No nikt by nie wchodził, bo ktoś myślał, że ktoś go chce otruć albo coś, nie?
Nikt by tam nie wchodził. No, a tak jak widziałeś.
No.
No, to już te bzdury.
Także i, i tą prywatną opiekę w LuxMedzie było tak, to wam powiem. Były na przykład, ym, zgraliśmy się, bo na przykład Jacek miał możliwość, yy, że zawiezie Krzyśka, czasami nawet też Rafał, bo trzeba, bo trzeba było, yy, gdzie myśmy to, do, do laryngologa, czy do... Zaraz ci powiem. Po prostu zmierzam do tego, że jak miał wizyty umówione prywatne do dentysty, diabetologa, na LuxMed, na prywatne, to przepadało, bo zawsze znalazł jakąś wymówkę.
No tak było.
Zawsze znalazł jakąś wymówkę.
Tak było, zgadza się. On widzisz, no to zamiast jechać do lekarza, to on gdzie on chciał jechać? Na groby. Do Lipska, tak?
No tak, zawsze było jakieś...
No po co do lekarza?
Yy, nie wiem. Ba- bał się tych lekarzy, no bo kojarzyło się mu z tym, że rodzina w tych miejscach, gdzie są jacyś lekarze, czy tam domy pomocy, czy, czy, czy te psychiatryki z brata, no to no, bał się, bo uważał, że to oni doprowadzili do, do uśmiercenia rodziny, nie?
No, zawsze to powtarzam. I broni się rękoma nogami od tego, od tych lekarzy, od tych szpitali. Aż w końcu wylądował, po raz kolejny. I tak chyba.
Mm, aczkolwiek raz było tak, że miał coś chyba z uchem, zatkane ucho, to wtedy sam zadzwonił, bo już mm, było, nie wiem, dla niego było tak to złe, niekomfortowe, że potrafi sam zadzwonić.
A no to wtedy sam pojechał. No, tak to wygląda.
Mm, także
Ciężkie przeprawy ja miałem z Krzyśkiem, bardzo ciężkie.
no, no, ale to, ale to, ale wyobraź sobie, że
Powiem tobie, że o, mało który by to wytrzymał. Te obrażanie, te ubliżanie człowieku.
no jesteś hardcorem, no.
To kurde, naprawdę.
Nie, po prostu masz,
A jeżeli byś, ja ci powiem coś, jeżeli byś mu ty pokazał, że jesteś słaby, że Słuchasz się go, ulegasz na te jego krzyki, no to leżysz, nie masz po co zachodzić tam.
E, nie do końca, bo ja na przykład nie lubię po nim krzyczeć i nie krzyczę, nie stosuję tej metody.
No to, to, to dlatego ci tak, no, a no to już ci tłumaczę.
I tra- traktuje mnie chu... No.
I dlatego ci trak, tak trak, traktował, no traktował, no.
Tak. Okej, ale była taka sytuacja, znowu jakaś ciekawostka, że w momencie, kiedy tam pojechałem pomóc go umyć, jedna z wizyt moich, to nawet podczas mycia, nie? Wszystko było źle. Co ty robisz? Jakieś krzyki, nie? No ale z tym się spotyka na przykład służba zdrowia, że osoby tam starsze nie wiedzą, że tak naprawdę chcesz mu pomóc. Jego wszystko boli, on nie chce usiąść, nie chce się umyć, nie chce wejść do wanny, nie chce to, nie chce tamto, myj go miską, nie? No i co? I po tych wszystkich zabiegach ja jestem w ogóle bardzo cierpliwy.
Oj, straciłbyś cierpliwość, Sławek, gdybyś był u niego codziennie, czy co drugi dzień.
Tak, no tutaj masz rację, no a, ale, ale w takiej jednorazowa akcji, no była tam moja cierpliwość z mojej strony i, i po prostu potem, jak on już taki czyściutki, wypachniany, wymuskany, paznokcie, no nie było tylko widać zadowolenie na twarzy, ale nie wiem, czy ty przy tym byłeś, ale on mówi jak zwykle: Sławek, chodź tu, nie?
Byś zmienił od razu podejście. Było widać zadowolenie na twarzy.
To tak mniej więcej co, co pół minuty tak było zawsze. Myśmy coś próbowali robić, a on: Sławek, chodź tu, ja Jacek, chodź tu. Wezwał mnie do siebie i powiedział mi od siebie, że um, on jest taki dla mnie, nie wiem, może nie użył słowa wydziera się, ale krzyczał, a ja mimo wszystko, powiedzmy, dokończyłem to, co miałem zrobić i zająłem się nim w tamtym, w tym, przy tamtych czynnościach, więc podziękował mi, więc też ma tam jakieś odruchy ludzkie. Nie da się tego wszystkiego, byłaś przy tym, no, no to nie da się tego wszystkiego przedstawić ani na filmach, to by trzeba było po prostu codziennie rozmawiać, jaki jest Krzysztof poza kamerą.
A by, ja byłem przy tym. Byłem.
Zresztą Krzysztof poza kamerą jest bardzo roszczeniowy, bardzo sobie pozwala i mm, są, ja, Jacek dla własnego, powiedzmy, tam wiedzy ma takie coś, jak na przykład Krzysiek mówi, że on chce nagrywać, on wymusza, a Jacek mówi nie, bo nie jesz leków, nie będziemy.
No, to
I są też yy, kłótnie, gdzie to, powiedzmy, inicjatorem jest Krzysiek, dlatego że Jacek chce mu pomóc. I to są takie ostre kłótnie.
ostre kłótnie.
Ostre kłótnie, które się nie nadają do, do, do publikacji, bo tam Krzysztof się bardzo źle wyraża o Jacku, Jacek się broni. Mm, więc tam jest pokazana też ta jego prawdziwa natura, którą nie opłaca się pokazywać w internecie, bo to Nie przystoi, nie? Nie przystoi.
Słucha, słuchałeś tego.
Słuchałem i jakby inaczej. Jakby ktoś przyjechał i chociażby jeden dzień z nim pobył, to wiedziałby, jaki jest. Bo film nie przedstawia wszystkiego. On, on też czasami wie, jak nie jest włączona kamera, to jest inny. Albo jest bardziej złośliwy, albo jest, albo jest bar- bardziej miły, więc ci wszyscy, którzy się wypowiadają, a jest ich dziewięćdziesiąt procent, a nie byli nigdy u Krzysztofa, nie wiedzą, jaki jest naprawdę. Wiedzą z opowiadań, zapytają chatbota A I, który to bierze dane, które są ogólnodostępne z internetu, a te dane ogólne z internetu są dostępne przez ludzi, którzy y, tworzą jakąś tam narrację, <laughs> nazwijmy to, podtrzymać z tego. Y, jedna tylko pani pokusiła się, żeby zrobić rzetelny artykuł o Krzysztofie i tam nie było nic o jakimś wykorzystywaniu, które niestety w komentarzach jest zarzucane. Pani z Newsweeka, nie pamiętam, pani chyba Elżbieta, pozdrawiam. Cały dzień spędziła, dzień z Kononowiczem, tak się chyba nazywał artykuł. Wszystko było pokazane, jak, jak się zachowuje e, Krzysiek. Było, było tam nawet taki cytat, że ludzie pana uważają e, chyba za wariata, e, a on im, tej reporterce powiedział, że to wy <laughs> jesteście wariatami, a ja jestem normalny w tym, powiedzmy, kraju. Nie? Także zmierzam do tego, że jeżeli ktoś chce robić jakieś materiały o Krzysztofie, o nas, to się trzeba skontaktować, a nie robić samowolkę, bo wtedy to wychodzi słabo. Nie macie pełnej wiedzy. Najlepiej po prostu, no teraz nie jest to możliwe, porozmawiać z samym Krzysztofem, poznać go, zobaczyć, jak on się zachowuje. No teraz może już by to nie było tak do końca mo- możliwe, ale były czasy, kiedy było to możliwe i nikt się nie kwapił. Wszyscy tylko swoje osądy, swoje, swoje zdania nie poparte przebywaniem z Krzysztofem. I na ten temat właśnie to chciałem powiedzieć.
Ktoś, a ktoś jeszcze tam może zarzucać, że nie mamy kontaktów. Ukrywamy, tak? Więzimy go, tak? Wręcz.
No tak przecież,
Przecież na każde zawołanie tylko dzwonił do mnie ktoś z MOPR-u. Proszę bardzo, umawiamy się na tą godzinę. Dzisiaj na przykład nie mogę, bo pracuję.
bo też tak.
Tutaj czy pani kurator, czy MOPR, czy pani dzielnicowa, na każde zawołanie udostępniałem, to znaczy w sensie nie udostępniałem, tylko otwierałem bramkę, żeby tam nikt nie musiał skakać, bo wiadomo, że Krzysiek mógłby tam nie, do, nie dojść do tej bramki, tak?
No były czasy, w których nie chodził, więc życzył sobie, żeby było tam zamknięte, żeby nikt na posesję nie, nie wtargnął, co, co czasami się, czasami, co, co czasami się działo, nie?
To na łańcuch zamykali. Kur, no i weź tutaj się nie rugaj. Po co to na łańcuch zamykać? Po co to na łańcuch zamykać, no? Musiałem jechać, pamiętasz za pierwszym razem? Musiałem specjalnie pojechać kupić te nożyce. No to co?
Ale czekaj po kolei, ja chcę wrócić do jednej sprawy, bo ty powiedziałeś, że mamy kontakt z, nie wiem, dzielnicową, z...
Tak, ja mam bardzo, bardzo dobry kontakt.
Nawet dzisiaj się z nią widzieliśmy.
Tak.
Pani dzielnicowa, nasza kochana, bardzo dobra kobieta, ale zmierzam do tego, że jeżeli przychodził M O P R, czy tam jakiś inny, nie wiem, dzielnicowa, to to nie było tak, że my od razu lecimy pisać, nie wiem, newsa od razu. Wow, patrzcie, był M O P R. Nie mówiliśmy o wszystkim, co się działo. Nawet mieliśmy kontakt z panią kurator, bo też swego czasu Krzysiek był pod opieką kuratorki i ze wszystkimi mieliśmy po prostu kontakt, mówiliśmy jak jest, tylko, tylko to nie są rzeczy, które się mówi i chwali, tak jak niektórzy, jak tylko cokolwiek się dowiedzą, czy niesprawdzone, czy sprawdzone, to od razu lecą do neta. I wracając jeszcze do łańcucha, to, to nawet na grupie facebookowej było to, że ktoś, jakiś widz, pseudowidz, pseudokibic założył łańcuch, a ciebie wtedy nie było na tamten weekend, dlatego całą lodówkę miał Krzysiek jak zwykle na...
A miał...
zapełnioną, a oni wykorzystali, że nie było wtedy Jacka i zrobili taką narrację, że, że zamknęliśmy Krzysztofa, e, tylko po co go zamykać?
Tak, dokładnie.
Po pierwsze, on wtedy już nie, nie bardzo chciał gdzieś wyjść, nigdzie nie wychodził od kilku dobrych tygodni, jak nie miesięcy, więc y, to jest w ogóle jakieś absurdalne. A po drugie, był, na przykład był drugi łańcuch od strony podwórka, gdzie była kłódka, więc jeżeli by chciał, to by sobie otworzył tamto, tamto wyjście, nie? A to ktoś zrobił głupi żart. Jacek nawet kupił już taki obcinacz do tych, no ma w samochodzie obcinacz do łańcuchów, ale tutaj wybawcy pana Kononowicza nie mogli poczekać dwóch dni, aż przyjedzie Jacek, żeby otworzyć bramę, żeby Krzysztof mógł sam, no właśnie co, bo on co miał iść na obiadek do Zodiaka?
Mam w samochodzie.
Otworzyli mu bramę, a i tak nie wyszedł, bo trzeba było po prostu zrobić taką nagonkę, że go, że go zamykają, jak on sam nie wychodzi. Stracił to prawo jazdy, stracił Wojtka, to powiedzmy stracił tą motywację do, do wychodzenia. No, z, z leniwy jest, no. Nic mu się nie chciało, no. No pomóż mi, powiedz jeszcze coś.
A co się... Ja nie mam z czego tu się tłumaczyć, Sławek, tak naprawdę. Co ja mam tu tłumaczyć?
No ale chciałem tę kwestię wyjaśnić, bo ja tam nie będziemy, ja nie będę nagrywał jakichś więcej filmów, tylko czasami jak przyjadę.
No to okej, no. Dużo, dużo ludzi wie, jak jest, a znajdzie się taka grupka, która pieprzy za przeproszeniem głupoty.
Tak, jest...
Nie wiem w jakim celu tak naprawdę, żeby co, uprzykrzyć życie.
No. To tylko kilka kwestii poruszyliśmy, bo to jest tam mnóstwo bzdur, no, na które na, na te wszystkie bzdury możemy po prostu odpowiedzieć prawdą, tak jak jest, tak jak teraz słyszeliście, ale
Mam kontakt z, ze wszystkimi z tymi służbami. Mam kontakt z dzielnicową, mam kontakt z kuratorką, mam kontakt z moprem, ze wszystkimi mam kontakt.
no, no to wiadomo.
No i tyle.
Nie wiem, jeżeli ktoś by pomyślał, będziemy kończyć, bo Jacula musi iść do swojego domu też, ja też muszę jechać, zajść z powrotem.
Tak, będziemy kończyć.
Ale gdyby ktoś przeanalizował chociażby jeden aspekt z, z tego, chociażby jeden aspekt z tej bramki, że, że on, że go zamknęli, że nie mógł wychodzić.
No gdzie idziesz? A, ma zielone, dobra.
Od kilku dobrych tygodni, jak nie miesięcy, już sam nie wychodził, więc zamykanie byłoby bezcelowe. Tym bardziej, że łańcuch na bramie był też od środka, gdyby chciał wyjść, a i tak nie wyszedł, więc to było wszystko pod publiczkę.
On nie, nie, dla jego nie chciało się wychodzić, rozumiesz? Ile razy ja przyjeżdżałem, mówię, Krzysiek, okej, chcesz nagrywać, będziemy nagrywać, ale idziemy na podwórko.
No.
Na podwórko. I wtedy zaczyna się. Ja mówię, przebierasz się i jazda. Jak to się ty przebierasz? Jak to on ma się przebierać, no? Ja mu każę, kim ty jesteś dla mnie? Ja mówię, synem, ojcem, kim chcesz. Ja mówię, nie przebierasz się, to ja uciekam. I wszystko w temacie. Ja tam się z nim nie szczypałem, tak jak ty, Sławek. Sorry, że tak mówię, ale no... Ja już miałem, ci mówię, o po, po dziurki w nosie czasami go. I jeżeli on nie, nie robił tego, co ja oczekiwałem od niego, to ja nie robiłem tego, czego on oczekiwał ode mnie. Taka, wiesz, była.
No i tak powinno być, tak się powinno dzieci wychowywać.
No tak powinno się wychować dzieci.
Także ja tylko jednej kwestii nie rozumiem. Czy jeżeli coś jest naprawdę zarąbiście logicznego, jak w przypadku tej, tego łańcucha, tej bramki, gdzie na logikę można wszystko poskładać kropka do kropki i wszystko się to ułoży, że to, co tam ktoś prowadził, jakąś narrację, że został zamknięty, jest bez sensu, to nie wiem, czy albo ludzie są, za przeproszeniem, bilami, czy oni mają świadomość tego, że to nie jest prawda, ale chcąc komuś dokuczyć, dokuczać, oni będą to przyjmować za prawdę, powielać to, wysyłać i tworzyć takie fake newsy, takie fast fake newsy.
Ale to...
Także na, przy, na przykładzie tej bramki sobie sami odpowiedzicie.
Ale ja nawet na temat tych łańcuchów to i ten, informowałem dzielnicową. Wiesz?
No tak.
Za pierwszym razem i za drugim też.
No tak, no i
Wysyłałem na tej zdjęcia.
no tak, i wszyscy, którzy twierdzili, że e, Krzysiek był zamknięty łańcuchami, to zweryfikowali tą informację, tak jak na e, dobrych e, szukaczy sensacji przystało.
No.
Zadzwonili, czy to była prawda, zapytali się Krzyśka, zapytali się służb, zapytali się dzielnicowej. Nie, nie zapytali się, bo jakby się zapytali, to by się dowiedzieli, a jakby się dowiedzieli, no to cała ich ta, jakby to nazwać, ta sensacja by upadła, no i to by już nie miało sensu, no nie byłoby takiego hype'a, nie? Dobra. Więcej tematów kiedy indziej.
No to tyle. Do widzenia.